Nasza szkoła była najlepszą w Polsce. Tu się zdobywał szlify Tadeusz Góra, który zdobył pierwszy medal Lilienthala. Tu Tadeusz Wrona, który wylądował na Okęciu bez podwozia latał. Tu Mirosław Hermaszewski się szkolił. Wszyscy mistrzowie szybownictwa tu się zaczynali latać.
29 stycznia Górską Szkołę Szybowcową na Górze Żar odwiedziło dwoje ministrów, a wszystko to w związku z przekazaniem szkole dwóch nowych szybowców.
Szybowiec Arcus T, to jest T, to znaczy, że to jest taki z silniczkiem dolotowym. To jest szybowiec dwumiejscowy i to jest szybowiec w tej klasie. On ma rozpiętości 20 metrów. Po prostu nie ma takiego szybowca. W związku z tym to jest jedyny w Polsce. Do tej pory wypożyczaliśmy, a teraz pan prezes Wojtek Kos będzie dysponował. I to jest taki malutki plusik dla szkoły, bo to będzie w szkole i mogą przyjechać do szkoły, mogą przyjeżdżać najlepsi piloci z Polski, bo mamy najlepszych na świecie. W związku z tym to jest taki top czołówki światowej i to jest to, co pozwoli podźwignąć cały region i po prostu Żar będzie na znacznie, znacznie wyższym poziomie niż do tej pory.
Będziemy tym szybowcem latać na długie przeloty, między innymi w góry, w Tatry, słowackie Tatry i góry. On ma taką zaletę, że jeśli skończą się warunki, nie będziemy lądować w terenie przygodnym, tylko
Uwaga!
Z tyłu, uwaga.
Z tyłu. Wyciągniemy sobie motorek.
I dolecimy do domu.
Szybowce to jest szczyt techniki, to jest osiągnięcia, najwyższe osiągnięcia w dziedzinie aerodynamiki, nie? I konstrukcji. Tak jak wspomniałem, ten dwumiejscowy Arcus ma około 50 doskonałości, czyli z jednego kilometra prawie 50 kilometrów przeleci. Diana 56, czyli z kilometra prawie 56 kilometrów tutaj potrafi przelecieć w idealnych warunkach, takich bardzo spokojnych. Nie, tymi szybowcami robi się przeloty 1000-kilometrowe, nie? 1500 nawet w Afryce, ale w polskich warunkach 1000 kilometrów to jest bardzo duża odległość. To tak jakby stąd przelecieć nad morze i wrócić się.
Dla mnie to jest zaszczyt. Dla mnie to jest zaszczyt gościć tutaj, w tej szkole, Górskiej Szkole Szybowcowej Żar.
Pierwszy szybowiec, ten Arcus, czyli dwuosobowy szybowiec szkoleniowy, trafił tutaj ze wsparciem środków z Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej. Z tego wsparcia był projekt, dzięki któremu udało się współfinansować ten szybowiec.
Drugą część oczywiście dopłacił Aeroklub, natomiast Diana to szybowiec, który jest sfinansowany w części z Ministerstwa Sportu. Tutaj jest duża zasługa tych osób, które zabiegały o to. Warto wspomnieć o panu prezesie Jurku Makule, warto wspomnieć o panu prezesie Wojciechu Kosie. No i przede wszystkim wielkie i serdeczne podziękowania dla pani minister Krupki, która przyczyniła się do tego, aby te środki zostały przekazane. Dzięki temu możemy dzisiaj pokazać, jak wygląda nowoczesne polskie lotnictwo.
To jest rzeczywiście ogromny potencjał. Ta szkoła wychowała wielu mistrzów Polski, Europy, świata, rekordzistów. Jestem przekonana, że dzięki środkom z naszego ministerstwa, z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w kwocie 550 tysięcy złotych, które zostały przekazane na zakup szybowca wysokowyczynowego Diana 3, sportowcy, którzy uczą się w tej szkole, będą mogli kształtować swoje sportowe talenty i będą spędzali jak najwięcej godzin w powietrzu, a to przecież dla nich najważniejsze.
Robimy tu przeloty nawet w Bieszczady nad Solino i z powrotem jednego dnia. No. Z tym szybowcem lata się od godzinę również, ale 5 do 8, 9 godzin, a nawet rekordowe loty tam 10 godzin.
Więc odpowiem tak.